Dziś sporo chmur, przelotny deszcz i chłodno, dwanaście szesnaście stopni. Chłodno, bo przecież na weekend prognozujemy nawet dwadzieścia osiem stopni. Ale to właśnie dziś następuje ta zmiana pogody na tą, na którą czekamy, słoneczną i ciepłą. Karolina Dobrowolska, dzień dobry. No dziś nad Polską płynie front atmosferyczny, to dlatego w wielu miejscach mamy przelotne opady. Ten front po południu obejmie głównie północne i wschodnie regiony, ale że ten front tak sobie zakręca, to niewykluczone, że popada także na zachodzie. Bez deszczu w centrum, a także w Małopolsce. No i tak niezbyt ciepło, bo od dwunastu stopni na Pomorzu Zachodnim, maksymalnie do szesnastu w centrum, a także miejscami na południu kraju. Na zachodzie, a także nad morzem ta odczuwalna temperatura może być niższa, bo tutaj silny i porywisty wiatr. Na pozostałym obszarze będzie umiarkowany. A na kolejnej mapie widać, że te frontowe chmury będą już poza Polską. Na północy i na zachodzie może być miejscami trochę więcej chmur, a na wschodzie będą się tworzyć mgły i zamglenia. Noc tak umiarkowanie ciepła, z temperaturą od pięciu nawet do ośmiu stopni. A czwartek z przepiękną pogodą. Od rana bardzo dużo słońca. Jedynie nad morzem może się gdzieś miejscami trochę bardziej chmurzyć. No i z południa będzie napływać to coraz cieplejsze powietrze. I to choćby jutro na Śląsku dwadzieścia cztery stopnie, ale i na pozostałym obszarze na pewno odczujemy tą przyjemną temperaturę, zwłaszcza że wiatr silniej powieje już tylko nad morzem. Ciśnienie będzie rosnąć w południe w Warszawie tysiąc dwa hektopaskale. Słonecznie i bardzo ciepło. Tak będzie w kolejnych dniach, choć w weekend miejscami może także zagrzmieć. Przyjemnego popołudnia Państwu życzę. Do zobaczenia.